A tu też przy okazji mnie tak trochę prowokujesz, bo to też czasami mnie dopada w, pytaniami, w pytaniach naj, nawet od mojej najbliższej rodziny o te słynne kody.
Mhm, <laughs> okej.
Zawsze się śmiejemy z tego jako wojskowi.
Magiczne kody, tak.
Magiczne kody do, do naszych samolotów F trzydzieści pięć, tak, tak, tak.
Okej. A do rakiet, do wszystkiego. Są takie kody i tam Amerykanie schowają te kody.
Tak, tak. Czekamy tylko, kiedy ktoś zapyta, wiesz, pilotów holenderskich, o której godzinie Amerykanie wprowadzili kody, żeby mogli strzelać do, tak, tak, tak.
I czy dzwonili, i czy dzwonili do króla. Wiesz, to samo można zadać pytania, czy Izrael, który wykonuje przecież zadania nie zawsze skoordynowane z Amerykanami, to też ma te kłopoty. Tu myślę, że świetnym przykładem jest to, że oczywiście te kody źródłowe w sensie technologicznym, jeżeli firma, która produkuje te rakiety, no nie jest skłonna, żeby przekazać w sensie technologicznym tą wiedzę, know-how Polakom, którzy za chwilę będą tutaj gdzieś tam pod Radomiem w piwnicy produkować. Więc to jakby rozróżnijmy sprawy praw autorskich, tak, własności tutaj intelektualnej, ale powiem ci szczerze, że ja często też ludzie, jak mnie o to pytają, mówię, wiecie co, ja miałem większy problem z częściami zamiennymi do Leopardów. Tak, to, to były te kody, które nie przychodziły te części do, do relatywnie starych czołgów, niż, że tak powiem, z rakietami J A S M, bo jak się okazuje, myślę, że możemy te kulisy zdradzić, jak w końcu chcieliśmy już te zadania <laughs> wykonywać na tych J A S M-ach, przebrnęliśmy, nawet wewnątrz armii była taka, taka wielki opór tutaj co niektórych, żeby w ogóle wyjąć to z magazynu i tam tym małym druczkiem było napisane, że z tego kontenera tą rakietę, jak się otwiera, to trzeba poinformować tutaj Departament Obrony, tak? Właśnie z tego względu, że no, kwestie licencji, tak. gwarancji, one są hermetycznie zamykane, tak? I zadałem wtedy pytanie, czy tam jest napisane, że musimy mieć zgodę prezydenta Stanów. Co się stanie, jak podepniemy ją pod F szesnaście, wyślemy ją nad Bałtyk? I nic się nie dzieje, więc to, to są też legendy jakby rozpowszechniane przez jakieś niestworzone elementy, które nie mają uzasadnienia <laughs> w życiu, w życiu tutaj naszym codziennym.